Drozd śpiewak jest średniej wielkości ptakiem z rodziny drozdowatych. Drozd śpiewak odbywa lęgi na terytorium niemal całej Europy. Gniazduje w lasach, ogrodach i parkach. Jest częściowo gatunkiem wędrownym. Wiele ptaków zimuje w południowej Europie, Afryce Północnej i na Bliskim Wschodzie. Wiosną przylatuje na tereny lęgowe. Jest gatunkiem wszystkożernym. Ma zwyczaj używania ulubionego kamienia jako kowadła, na którym rozbija ślimaki. Ptak jest wszystkożerny, żywi się bezkręgowcami, głównie dżdżownicami i ślimakami, ale także owocami miękkimi i jagodami. Latem żywiąc się owocami jemioły uczestniczy w jej rozsiewaniu. Drozd śpiewak zwykle nie przebywa w stadach, pomimo iż kilka ptaków może nocować wspólnie zimą lub przebywać w swym pobliżu w siedliskach zasobnych w pożywienie. W odróżnieniu od ptaków bardziej koczowniczych, kwiczoła i droździka, drozd śpiewak ma skłonności do regularnego powracania do tych samych zimowisk. To monogamiczny, terytorialny gatunek. Drozdy pięknie śpiewają. Piosenka samca, dobiegająca z drzew albo innych dogodnych, położonych wysoko miejsc jest głośna i melodyjna. Cechą charakterystyczną ptaka jest powtarzanie każdej muzycznej frazy od 2 do 4 razy i przeplatanie piosenki zgrzytliwymi tonami. Do śpiewu dodaje różne motywy. Pojedynczy samiec może mieć w swoim repertuarze powyżej 100 zwrotów. Samica drozda śpiewaka buduje schludne gniazdo w kształcie czarki, pokryte błotem i suchą trawą, umiejscowione na krzewach lub drzewach. Składa 4 lub 5 niebieskich jaj, pokrytych miejscowo czarnymi plamami. Samica wysiaduje je samodzielnie przez 10-17 dni.